Pod poprzednim filmem o piwie i papierosach rozpoczęła się zażyta dyskusja. No i teraz mam równie ciekawy temat, a mianowicie, co jest zdrowsze? Alkohol czy cukier? No i to jest ciekawy temat, no bo z jednej strony mamy alkohol, czyli truciznę. Można nazywać to jak się chce, no ale jednak to jest trucizna. Wpływa to na nasz mózg, niszczy wątrobę, nerki prawdopodobnie. No a z drugiej strony mamy cukier, czyli biała śmierć. Jak to mówią, różne najgorsze rzeczy, że też jest przyczyną wielu chorób, tak samo jak alkohol. Więc co jest tak naprawdę bardziej szkodliwe i co jest mniej szkodliwe? Kilogram cukru czy litr alkoholu? Czy może jakby spożywać codziennie po 100 gramów cukru i pić 100 ml alkoholu? O, to już jest inaczej. Inaczej wtedy na to patrzymy. No, ja szczerze mówiąc nie wiem. Wtedy w poprzednim filmie stanowczo wiedziałem, co jest lepsze, co jest gorsze, dlaczego tak jest, a tu nie wiem, nie mam pojęcia. Czy alkohol, czy cukier, no. Także czekam na wasze komentarze.